Jeżeli myślimy o powrocie do pracy, to na pewno to nie będzie tak proste, jak jeszcze moglibyśmy wrócić trzy miesiące temu. Wiemy, że jeszcze chwilę to potrwa, zanim w ogóle do tej pracy wrócimy, ale jeżeli mówimy o rzeczach ważnych tu i teraz i chcemy do tej pracy wrócić, to musimy się zastanowić, jak to zrobić. Z dużym prawdopodobieństwem będziemy wracali w ramach dystansowania społecznego i każde miejsce pracy będzie musiało uwzględniać te wymagania. My dzisiaj jako firma, jako P W C, myśląc nawet o naszym powrocie do biura, przygotowaliśmy listę czterystu siedemnastu pytań, na które trzeba znać odpowiedź w ramach sześciu bloków, aby móc wrócić w sposób bezpieczny do pracy. Na pewno jednym z tych bloków jest to, w jaki sposób i jak mają wyglądać i jak funkcjonować placówki biur obsługi klienta, szeroko pojętego klienta. Na pewno kolejnym blokiem, gdzie należy sobie u-, udzielić odpowiedzi na szereg pytań, czego musimy, czego firmy muszą wymagać od swoich dostawców i co firmy muszą zapewnić swoim odbiorcom, aby ich odbiorcy również czuli się bezpiecznie. Kolejnym elementem, o których firmy muszą pomyśleć, to jest to, w jaki sposób zorganizować swoją organizację pracy w produkcji oraz w szeroko pojętych procesach wokół supply chainu. Kolejny blok to jest powrót do biura i myślę, że wiele przedsiębiorstw przed takim wyzwaniem będzie stawało oraz jak z-, zorganizować podróżowanie pracowników. Ale ostatnim elementem i myślę, że najtrudniejszym, w jaki sposób kultura organizacyjna dotychczas obowiązująca w firmach będzie sprzyjała przestrzeganiu nowych reguł. Mamy dzisiaj szereg naszych przyzwyczajeń, szereg rzeczy, które przez lat panowały w firmach i towarzyszyły jej naturalnemu bytowaniu, a dzisiaj te wszystkie zachowania muszą się zmienić. Mówimy o bardzo wielu elementach, jak sposób przekazywania zmian, jak to, że nie witamy się ze sobą i będziemy mieli bardzo różnych ludzi. Będziemy mieli ludzi, którzy nie będą się godzili wewnętrznie na politykę dystansowania się, dopuszczając ryzyko zakażenia. Będziemy mieli takich, którzy się będą bali i będą wymagali od pracodawców, aby ich bezpieczeństwo w miejscu pracy czy w miejscu, gdzie przebywają jako klienci, było zapewnione. I to jest największe wyzwanie, bo będziemy działali w całości na, jako cały ekosystem i złamanie zachowań jednej osoby będzie rujnowało całe działanie spójne ekosystemu i to jest element, z którym się na pewno wszystkie przedsiębiorstwa i w ogóle gospodarka będzie musiała zmierzyć.